Jest europejska kontrpropozycja do planu pokojowego dla Ukrainy. To nie jest zwykła dyplomacja, to prawdziwa geopolityczna gra o przyszłość całego regionu. Europa odpowiedziała dwudziestego trzeciego listopada na amerykański plan Trumpa własnym dokumentem, który stawia twarde warunki, chroni suwerenność Ukrainy i próbuje zachować równowagę sił w regionie. Plan ten, przygotowany przez Wielką Brytanię, Niemcy i Francję, kładzie nacisk na kilka kluczowych punktów. Po pierwsze, limit ukraińskiej armii w czasie pokoju ma wynosić osiemset tysięcy żołnierzy, czyli znacznie więcej niż przewidywał plan amerykański. To nie tylko liczby. To sygnał, że Europa nie chce osłabienia potencjału obronnego Ukrainy. Po drugie, rozmowy o granicach mają zaczynać się od aktualnej linii kontaktowej, a nie od uznawania części terytoriów za rosyjskie. To istotna zmiana wobec planu Trumpa i sygnał dla Kijowa, że Europa stoi po stronie integralności terytorialnej. Trzeci element to gwarancje bezpieczeństwa, które mają przypominać artykuł piąty NATO. Chodzi o realną ochronę Ukrainy, a nie tylko deklaracje. Czwarte, zamrożone aktywa Rosji mają pozostać zamrożone do czasu wypłacenia reparacji za zniszczenia spowodowane wojną. Europa wyraźnie podkreśla, że nie chodzi o inwestycje kontrolowane przez U S A, lecz o sprawiedliwość i finansowanie odbudowy Ukrainy. Piąty punkt to trwałość pokoju. Każde porozumienie musi być sprawiedliwe i respektować prawo międzynarodowe. To pokazuje, że Europa nie chce szybkiego rozejmu za wszelką cenę, ale realnych gwarancji bezpieczeństwa i stabilizacji. Donald Trump powiedział, że jego plan nie jest ostateczny, co oznacza gotowość do negocjacji i adaptacji. Jednocześnie wywiera presję na Ukrainę, sugerując, że prezydent Zełenski będzie musiał przyjąć część propozycji. Trump mówi też o chęci szybkiego zakończenia wojny, musimy to zakończyć, tak czy inaczej. Jednocześnie krytykuje ukraińskie elity za brak wdzięczności wobec U S A za wysiłki pokojowe. To strategia polityczna, która łączy nacisk na Ukrainę i pokazanie determinacji własnego kraju. W praktyce oznacza to, że negocjacje będą wymagały od Kijowa wyważenia interesów europejskich, amerykańskich i własnych strategicznych priorytetów. W tym momencie warto przyjrzeć się czterem scenariuszom, które mogą się rozegrać w najbliższych tygodniach. Pierwszy scenariusz to kompromis z silnym udziałem Europy. U E i U S A dopracowują plan razem, limit armii Ukrainy wynosi osiemset tysięcy, gwarancje bezpieczeństwa mają realne mechanizmy aktywacji, zamrożone aktywa Rosji są przeznaczone na reparacje pod europejskim nadzorem, a Ukraina negocjuje granice od linii kontaktu. W tym scenariuszu powstaje trwałe porozumienie, które daje Europie wpływ i stabilizację w regionie. Drugi scenariusz to wersja amerykańska z koncesjami Ukrainy. Trump forsuje swoją propozycję, część terytoriów zostaje uznana za rosyjskie, NATO ogranicza stacjonowanie sił, a Kijów staje się bardziej zależny od gwarancji amerykańskich. Europa krytykuje, ale częściowo akceptuje plan. W tym wariancie mamy krótkoterminowy spokój, ale w dłuższej perspektywie osłabienie Ukrainy i roli Europy.
Trzeci scenariusz to zamrożenie negocjacji, czyli tak zwany frozen conflict. Europa odrzuca wersję Trumpa, Rosja odrzuca warunki europejskie, w efekcie powstaje rozejm bez finalnego porozumienia. Niska intensywność walk, ciągła presja militarna, utrudniona odbudowa i strategiczne korzyści dla Rosji. Czwarty scenariusz to całkowite załamanie negocjacji i eskalacja wojny. Żadna ze stron nie akceptuje planów, konflikt trwa dalej, możliwe są ofensywy Rosji, a Europa i U S A stają przed poważnym wyzwaniem. Skutki to większe zniszczenia, dalsze sankcje i ryzyko destabilizacji całego regionu. Warto obserwować kilka sygnałów, które mogą pokazać, w którą stronę pójdą negocjacje. Po pierwsze, wspólne oświadczenie U S A i E trzy, jeśli się pojawi, wzrasta szansa na scenariusz kompromisowy. Po drugie, mechanizmy aktywacji gwarancji bezpieczeństwa, im bardziej jasne i egzekwowalne, tym większe bezpieczeństwo Ukrainy. Po trzecie, zarządzanie zamrożonymi aktywami Rosji, czy będą przeznaczone na reparacje, czy na inwestycje kontrolowane przez U S A. Po czwarte, zachowanie Kremla, czy zaakceptuje warunki europejskie, czy będzie stawiać twarde żądania. I wreszcie, reakcje w Kijowie, poparcie społeczne i polityczne dla kompromisu lub sprzeciw mogą zadecydować o powodzeniu planu. Podsumowując, europejska kontrpropozycja pokazuje, że Europa nie chce być biernym obserwatorem. Trump z jednej strony deklaruje elastyczność, z drugiej wywiera presję. Ukraina stoi w centrum tych gier. Najbardziej prawdopodobny jest kompromis, ale ryzyko zamrożonego konfliktu lub eskalacji nadal istnieje. Każdy tydzień negocjacji może zmieniać układ sił, a decyzje polityków zdecydują o tym, czy pokój będzie trwały, czy konflikt przedłuży się w czasie. To moment, w którym determinacja, presja i strategiczne interesy spotykają się na najwyższym szczeblu. Europa stawia warunki, Trump pilnuje swoich propozycji, a Ukraina musi balansować między interesami i bezpieczeństwem swojego kraju. I na koniec pytanie do Was, czy europejska kontrpropozycja to realna ścieżka do pokoju, czy tylko kolejna rozgrywka polityczna? Obserwujcie sygnały, śledźcie rozwój sytuacji i trzymajcie rękę na pulsie, bo to, co wydarzy się w najbliższych tygodniach, może przesądzić o przyszłości całego regionu.